Opowiem wam historię, która wydarzyła się tu, w Polsce. Moja córka podrobiła mój podpis w szkole, żeby móc wyruszyć w luksusową podróż do Paryża. Myślała, że zmięknę i zaopiekuję się dziećmi za darmo. To był moment, w którym całe moje spokojne życie zaczęło się w końcu zmieniać, choć wtedy jeszcze o tym nie wiedziałam. Nazywam się Elżbieta Wiśniewska, mam sześćdziesiąt cztery lata. Planowałam ciche, spokojne święta, słabą herbatę z cytryną, wczesne pójście spać i tę ciszę, która nie jest już samotnością, ale uczuciem, że dom wreszcie głęboko oddycha. Po latach samotnego wychowywania Magdy, a potem spędzania kolejnych lat na gaszeniu jej kolejnych kryzysów, przyzwyczaiłam się do wykuwania swojego spokoju, gdzie tylko się dało. Życie w Krakowie nauczyło mnie chodzić z wiatrem, nie pod wiatr. Poranna mrzawka bębniła w okno, tak jak bębniła moja rutyna. Stała, przewidywalna, nieskomplikowana. Nie miałam żadnych innych planów niż prosta zmiana w Wigilię i obiad, który można odgrzać w jednej patelni. W moim wieku spokój wydaje się zwycięstwem. Z Magdą rozmawiałam technicznie, ale nie tak, jak rozmawiają ze sobą matka i córka. Dzwoniła, kiedy czegoś potrzebowała, wysyłała wiadomości, kiedy chciała ode mnie reakcji i znikała, kiedy oczekiwałam zwykłej rozmowy. Przestałam oczekiwać czułości, a ona przestała udawać, że mi ją daje. Nasz związek ułożył się w schemat, który z zewnątrz wyglądał na spokojny, ale w środku pulsował starymi siniakami. Składałam pranie, gdy w drzwi uderzyły trzy głuche stuknięcia. Magda nigdy nie przychodziła bez zapowiedzi. Właściwie nigdy nie przychodziła, jeśli nie stała za tym jakaś cała historia. Ten dźwięk niósł napięcie, które rozpoznałam na lata przed tym, zanim sięgnęłam po klamkę. Czułam już ten znajomy węzeł w piersi, ten sam, co podczas tylu kryzysów Magdy na ostatnią chwilę. Wiedziałam, że mój spokojny grudzień właśnie się wali. Magda wyminęła mnie, gdy tylko otworzyłam drzwi. Włosy wciąż mokre od deszczu. Oddychała ciężko, jakby biegła. I nawet na mnie nie spojrzała, rzucając plecak na podłogę. Dobra, mamo, posłuchaj, zostajesz z dziećmi na te święta, powiedziała, chodząc tam i z powrotem po krótkim korytarzu, jakby decyzja została podjęta dawno temu. Nie mogę, odpowiedziałam, zachowując stanowczy głos. Mam dyżur dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego. Są obowiązkowe. Magda machnęła ręką, jakby odpędzała letnią muchę. To tylko odbieranie telefonów. Mamo, nie musisz iść osobiście. Zostajesz tutaj z nimi i tyle.
Poczułam znowu to ukłucie pod żebrami. Znany ból bycia ignorowaną. Moja praca tak nie działa, Magda. Nie mogę wziąć wolnego. Ludzie na mnie liczą, a ja też na siebie liczę. Ja muszę jechać. Potrzebuję tego wyjazdu. Ty się nimi zajmij. W końcu uwielbiają z tobą być. Nie powiedziałam nie, bo ich nie kocham. Powiedziałam nie, bo nie mogę. Odpowiedziałam. Nie mam godzin, nie mam warunków i nawet mnie o to nie zapytałaś. Magda w końcu się zatrzymała. Spojrzała na mnie z tym zbyt szerokim i błyszczącym uśmiechem, który zawsze włączała, gdy czegoś chciała. Mamusiu, powiedziała cicho, zrób to tylko tym razem. To przecież święta. To nie zmienia mojego grafiku, powiedziałam. Nie zmienia moich obowiązków. Mrugnęła powoli, jakby resetowała twarz. Potem jej głos stwardniał. Zostajesz z nimi, koniec i kropka. Magda! Ale ona już chwytała plecak, już wychodziła. Wyślę ci szczegóły na WhatsAppie, krzyknęła z korytarza. Drzwi zamknęły się, zanim zdążyłam jej odpowiedzieć. Jej kroki szybko zeszły po schodach, zniknęły w zimnym korytarzu i zostawiły po sobie zapach jej perfum i ciszę, którą zawsze potrafiła zamienić w coś ciężkiego. Telefon zadzwonił niecałe trzy godziny po tym, jak Magda trzasnęła drzwiami. Dopiero co usiadłam z talerzem odgrzanej zupy, gdy komórka zawibrowała, wyświetlając nieznany numer ze wschodniego Krakowa. Pani Wiśniewska? Zapytała kobieta, gdy tylko odebrałam. Głos uprzejmy, ale napięty. Tak, słucham. Mówi pani dyrektor z prywatnej szkoły podstawowej imienia Świętego Jadwigi. Próbowaliśmy skontaktować się z Magdą i jej mężem, ale telefony mają wyłączone. Czy coś się stało? Wstałam prosto na krześle. Coś się stało? Wychodzimy dziś wcześniej na wakacje i pilnie potrzebujemy potwierdzić, kto jest upoważniony do odebrania dzieci. Figuruje pani jako główny opiekun w dokumentach. Łyżka wyśliznęła mi się z palców. Nie jestem opiekunem. Nie upoważniłam nikogo. Nastąpiła pauza. Po drugiej stronie słychać było szelest papierów. Dziś rano dostarczono zaktualizowany formularz alarmowy. Zawiera wszystkie pani dane i pani podpis. Mój podpis? Mój głos wyszedł ochrypły, niedowierzający. Tak, proszę pani. Czy chciałaby pani, żebym go pani przesłała e-mailem? Proszę przesłać, powiedziałam drżącymi rękami, otwierając laptopa. P D F przyszedł w kilka sekund. Otworzyłam go i spojrzałam na dół strony. Moje nazwisko widniało na niezdarnym, zakrzywionym podpisie, wystarczająco podobnym, by oszukać na pierwszy rzut oka, ale zrobionym źle. Zbyt pośpiesznie, zbyt niedbale, ale z arogancją. Pani dyrektor zawahała się ponownie.
Pani Elżbieto, chcemy postępować zgodnie z protokołem. Jeśli w ciągu najbliższych dwóch godzin po wyjściu nie zjawi się upoważniona osoba dorosła, musimy powiadomić M O P S. Jest dwunasta trzydzieści. Powtórzyłam cicho. Która jest teraz godzina? Jedenasta piętnaście. Ścisnęło mnie w piersi. Nie dałabym rady przejechać przez miasto, odebrać dwójkę dzieci, którymi nie miałam się opiekować i zdążyć na swój dyżur. Nawet gdybym się wyrobiła, nie miałabym ich gdzie zabrać. Żadnego planu, żadnego ostrzeżenia. Magda o tym wiedziała, znała każdą moją granicę, liczyła na to. Pani Wiśniewska? Zapytała pani dyrektor. Przyjedzie pani po nich? Ponownie spojrzałam na podrobiony podpis, na krzywą linię kłamstwa, które nosiło moje nazwisko. Nie, powiedziałam. Nie mogę i nie podpisałam tego dokumentu. Pani dyrektor wzięła głęboki oddech. W takim razie będziemy musiały wszcząć protokół M O P S-u. Rozumiem. Moja zupa była już zimna. Mieszkanie wydawało się mniejsze niż od lat. Fałszywy podpis wciąż był otwarty na ekranie. Krzywa litery E wyglądała jak kpina, jak palec wbijany w stary siniak. Magda nie tylko założyła, że się podporządkuje. Zastawiła na mnie pułapkę i podpisała ją moim nazwiskiem. Patrzyłam na fałszywy podpis, aż linie się rozmyły i mogłam myśleć tylko o latach, które mnie tu doprowadziły. O każdym cichym tak, które podarowałam Magdzie, jakby to były drobne monety. Pierwszy raz, gdy miała dziewiętnaście lat i nalegała, żebym zajęła się jej noworodkiem, żeby mogła się zdrzemnąć. Ta drzemka stała się pełnym etatem w jej dorywczej pracy. Wróciła uśmiechnięta. Widzisz, jesteś z nim świetna. Nie masz nic przeciwko temu, że mi pomagasz? Miałam przeciwko, tylko tego nie powiedziałam. Potem przyszły pieniądze. Dwieście złotych tu, pięćset tam, raz tysiąc, kiedy popsuł jej się samochód. Zawsze obiecywała, że odda. Nigdy nie zobaczyłam ani grosza. Kiedy jej o tym przypominałam, szybko i lekko mnie przytulała. Mamuś, wiesz, że to ureguluję. Ale nigdy nie uregulowała. W miarę jak dzieci rosły, rosły też oczekiwania. Mamo, odbierzesz go? Mamo, spóźnię się. Mamo, nie masz nic przeciwko, żeby zostali na noc, prawda? Stałam się mamą zastępczą. Tą, która gotowała, pocieszała, woziła, płaciła, kryła, pochłaniała i dostosowywała się. Magda przechodziła przez życie, jakby świat miał się zawsze dla niej zatrzymać. Pamiętam jedną noc, kiedy zostawiła ich bez ostrzeżenia. Już schodziła po schodach, zanim otworzyłam usta. Jestem ci winna, mamo, obiecuję. Nawet się nie odwróciła. Każdy moment zabierał mi to, czego nie chroniłam. Moje pieniądze, mój czas, moją przestrzeń, mój głos. A teraz, patrząc na ten podrobiony formularz, w końcu to zobaczyłam wyraźnie.
Każda mała zdrada, którą przełknęłam, zaprowadziła mnie prosto do tej podpisanej moim skradzionym nazwiskiem. Siedziałam z otwartym e-mailem ze szkoły, fałszywy podpis wpatrywał się we mnie, jakby coś ważył. Telefon znowu zawibrował, ten sam numer, ale pozwoliłam mu dzwonić. Musiałam pomyśleć. A myślenie wydawało się próbą oddychania w pokoju, który się kurczy. Gdybym pojechała po dzieci Magdy, wszystko pozostałoby tak jak zawsze. Ona wróciłaby z tego, co tam planowała, powiedziałaby przepraszam, które brzmiałoby bardziej jak klepnięcie w głowę, a ja zostałabym z konsekwencjami. Nic by się nie nauczyła, nic by się nie zmieniło, a kolejny kryzys spadłby na mnie jeszcze szybciej. Ale gdybym nie pojechała, włączyłby się mops. Prawdziwi ludzie, prawdziwe procedury, prawdziwe dochodzenie. Nie chciałam tego. Nie chciałam, żeby dzieci były przestraszone lub zdezorientowane. Nie chciałam, żeby obcy decydowali, czy Magda jest nieodpowiedzialna, czy niekompetentna, ale Magda już sama podjęła tę decyzję. Zadzwoniłam do szkoły. Mówi Elżbieta Wiśniewska, powiedziałam. Wyślę teraz e-mail, aby zaktualizować kartę alarmową i wyjaśnić sytuację. Głos pani dyrektor zabrzmiał ostrożnie. Oczywiście. Co pani zamierza napisać? Że podpis na formularzu opieki jest fałszywy, odpowiedziałam. I że nie jestem upoważniona do ich odebrania. Nie wyrażam zgody na umieszczenie mnie na liście. Usłyszałam, jak wzięła wdech. Pani Wiśniewska, jeśli żaden opiekun nie zjawi się przed dwunastą trzydzieści... Wiem, powiedziałam. Rozumiem pani protokół. Rozłączyłam się i powoli napisałam wiadomość. Spokojnie oświadczyłam o fałszerstwie. Oświadczyłam, że nie mogę odebrać dzieci. Załączyłam skan mojego dowodu osobistego z moim prawdziwym podpisem obok fałszywego. Przed wysłaniem szepnęłam do pustego pokoju. Nie mogę jej dłużej chronić przed samą sobą. Potem kliknęłam. E-mail opuścił moją skrzynkę, a przestrzeń wypełniła zimna cisza. Ta cisza, która nadchodzi tuż przed tym, jak coś naprawdę pęka. Gdy tylko e-mail wyszedł, chwyciłam telefon. Ręce drżały mi mniej niż czułam w piersi. Najpierw zadzwoniłam do szkoły. Pani dyrektor odebrała po drugim dzwonku. Pani Wiśniewska, odebraliśmy pani e-mail. Muszę prosić o potwierdzenie, że został dołączony do akt, powiedziałam. Chcę, aby wszystko było udokumentowane. Już jest, odpowiedziała teraz bardziej formalnie. Biorąc pod uwagę okoliczności, nie pozostaje nam nic innego, jak wszcząć protokół mopsu. Jeśli nikt nie przyjedzie przed dwunastą trzydzieści, Rozumiem, powiedziałam. I dziękuję za ostrzeżenie. Rozłączyłam się, zanim złamał mi się głos. Drugi telefon był trudniejszy. Wybrałam numer policji, nie alarmowy, tylko ten, który miałam zapisany od lat na karteczce przyklejonej do lodówki. Policja, słucham? Zapytał spokojny męski głos. Nazywam się Elżbieta Wiśniewska, powiedziałam. Chcę zgłosić sytuację zagrożenia dwójki nieletnich w szkole podstawowej imienia Świętego Jadwigi. Podałam mu wszystkie szczegóły. Jak Magda zaktualizowała formularz beze mnie. Jak umieściła mnie jako opiekuna. Jak opuścili kraj, nie zostawiając opieki dla dzieci. Mówi pani, że rodziców nie da się w ogóle zlokalizować? Zapytał. Zgadza się. Wyjechali dziś rano. Lecą do Paryża. To poważna sprawa, mruknął. Sporządzę raport i przekażę go oficerowi odpowiedzialnemu za tę placówkę. M O P S zostanie powiadomiony. Dziękuję, powiedziałam cicho. Chcę, żeby wszystko zostało dobrze zarejestrowane. Kiedy się rozłączyłam, przez chwilę siedziałam nieruchomo. Potem ponownie sięgnęłam po komórkę. Tym razem wybrałam numer lotniska w Krakowie. Słucham? Odezwał się pośpiesznie agent przy bramce lotniczej. Dzwonię, ponieważ rodzice z państwa lotu do Paryża zostawili dwoje nieletnich w swojej szkole, powiedziałam. Szkoła właśnie powiadamia M O P S. Agent wstrzymał oddech na pół sekundy. Zostawili ich w szkole bez upoważnionego opiekuna? Proszę pani, to jest poważne zaniedbanie. Tak, powiedziałam. I muszą ich państwo zlokalizować, zanim samolot wystartuje. Natychmiast to eskaluje, powiedział. Proszę nie rozłączać się. Słychać było głosy w tle. Potem inny, stanowczy głos przełożonego. Pani Wiśniewska, dziękujemy za ostrzeżenie. Lokalizujemy ich na sali lotów w tej chwili. Rozłączyłam się i zostawiłam telefon na stole. W mieszkaniu panowała cisza, z wyjątkiem mojego własnego oddechu, który brzmiał dziwnie i mocno w uszach. Prawda została uruchomiona. A gdzieś w mieście wiadomość docierała do tych, do których miała dotrzeć. Wciąż siedziałam przy kuchennym stole, gdy telefon rozbłysnął lawiną szybkich wiadomości z numeru, którego początkowo nie rozpoznałam. Przychodziły w kawałkach, jakby ktoś pisał, idąc w pośpiechu. Mamo, co ty zrobiłaś? Wywołują nasze nazwiska. Dlaczego jest tam policja? Nie odebrałam. Odłożyłam telefon ekranem do dołu, a serce biło mi wolno i ciężko. Kilka minut później zadzwonił. Nie odebrałam, ale włączyła się wiadomość głosowa. Usłyszałam drżącą wiadomość. Mamo, wywołali nasze nazwiska przy bramce, kazali nam się odsunąć przed wejściem na pokład. Co się dzieje?
Głos Magdy był urywany, brakowało jej tchu. Urwała, a w tle słychać było cichą rozmowę mężczyzny. To Magda i Łukasz Kowalscy. Prosimy z nami podejść. Potem napięty, wściekły głos Łukasza. To szaleństwo! Mamy lot do Paryża! Magda wpadła w panikę. Dzieci są bezpieczne, są z... Zamilkła. Nie miała przygotowanego kłamstwa. Żadnej historii, która działałaby bez mojego odegrania roli, którą mi przypisała. Kolejne kliknięcie. Druga wiadomość głosowa. Mamo! Syknęła. Jest tu policja i jakaś pani z mopsu. Mówią, że dzieci zostały w szkole. Mówią, że je porzuciliśmy. Zrób coś. Słychać było kłócącego się Łukasza. Wściekłe słowa, których nie dało się zrozumieć. Ktoś inny przemówił stanowczo, prawdopodobnie pracownica mopsu. Proszę państwa, musicie natychmiast wrócić do szkoły świętego Jadwigi. Magdzie zabrakło tchu. Nie możemy stracić tego lotu. Tyle nas to kosztowało. To nie podlega dyskusji, odpowiedziała pracownica. Wiadomość zakończyła się płaczem Magdy, krokami i hałasem lotniska, zanim została przerwana. Zostałam w bezruchu. Pokój wydawał się zbyt cichy, zbyt pusty. Moja córka została wyciągnięta z podróży jej marzeń, którą postawiła ponad własne dzieci. Policjanci zawracali ją korytarzem, pracownica mopsu czekała na nią w szkole. Jej mąż kłócił się ze wszystkimi. Część mnie bolała z powodu Magdy, w którą wciąż wierzyłam, że żyje pod tą warstwą egoizmu. Ale inna część, ta, która milczała zbyt długo, w końcu poczuła, jak spada z niej ciężar. Telefon znowu zaczął wibrować, zanim Magda i Łukasz zdążyli przejechać z powrotem przez miasto. Tym razem to nie była Magda, ale rodzinna grupa rodzinna Wiśniewskich, ten czat, który przez cały rok milczał, z wyjątkiem pogrzebów lub ślubów. Pierwsza wiadomość od Magdy nadeszła wielkimi literami. Moja własna matka zrujnowała mi święta. Potem kolejna, wezwała policję, wyciągnęli nas z samolotu siłę. W ciągu kilku sekund posypały się odpowiedzi. Ciociu Elu, jak mogłaś, oszczędzali na ten wyjazd miesiącami. Wujku Michale, przesadziłaś, rodziny się nie donosi na policję. Kuzynko Karola, wiesz, że Magda ma ciężko. Powinnaś jej pomóc, zamiast ją ośmieszać. Patrzyłam na ekran, podczas gdy osądy się piętrzyły. Nikt nie pytał, co się naprawdę stało. Nikt nie pytał, dlaczego dwoje dzieci zostało samo w szkole, bez nikogo, kto by po nie przyszedł. Nikt mnie o nic nie pytał. Potem Magda wysłała czterdziestosekundowe nagranie audio pełne złości. Ty mnie nie kochasz. Nie obchodzi cię moje małżeństwo, moje marzenia, nic. Chciałaś tylko mnie kontrolować, chciałaś mnie ukarać. Zniszczyłaś wszystko. Uderzenie było precyzyjne, jak zawsze, od kogoś, kto całe życie ćwiczył obwinianie mnie. Otworzyłam galerię, zrobiłam dwa zrzuty ekranu. Pierwszy to podrobiony formularz kontaktowy z moim skradzionym podpisem. Drugi to mój obowiązkowy kalendarz dyżurów, podświetlony i wysłany przez moją szefową w zeszłym tygodniu. Załączyłam oba do grupy i napisałam tylko jedną linijkę.
To jest to, co wydarzyło się naprawdę. Żadnej obrony, żadnej kłótni. Wiadomości zwolniły, potem ustały. Dymki, pisze, zniknęły po raz pierwszy od całego dnia. Na czacie zapanowała cisza. Sylwester nadszedł z tym spokojem, który sprawia, że każdy hałas wydaje się głośniejszy. Parzyłam kawę, gdy usłyszałam, jak pod drzwiami przesunęła się koperta. Bez pukania, bez kroków. Tylko cichy szelest na podłodze. Schyliłam się i podniosłam ją. Moje imię było napisane mazakiem, krzywymi literami, pismem dziecka. W środku był złożony kawałek bloku technicznego. Liliana, moja wnuczka. Narysowała mnie stojącą obok choinki z moimi srebrnymi włosami, moją za dużą opaską i drżącym napisem, który unosił się nad moją głową. Babcia pomaga ludziom w Boże Narodzenie. Wypuściłam powietrze, którego nawet nie wiedziałam, że wstrzymywałam. Ona nic nie wiedziała o samolocie, mopsie ani krzykach w grupie, ale w jakiś sposób widziała mnie wyraźnie. Za rysunkiem był inny kawałek papieru, wydrukowane potwierdzenie przelewu. Łukasz wysłał pięćset złotych. W tytule przelewu było napisane na zaliczkę dla kolejnej niani. Ani słowa przeprosin, ani wyjaśnienia. Tylko ciche przyznanie, że coś się zmieniło, akceptacja w jedynym języku, w jakim najwyraźniej umiał się porozumiewać. Usiadłam przy stole z rysunkiem przed sobą, wygładzając krawędzie palcami. Chaos z zeszłego tygodnia wydawał się przez chwilę odległy, lżejszy, nienaprawiony, niewybaczony, ale inny. Telefon zawibrował wiadomością od Magdy. Zostawiłam ją nieprzeczytaną. Ona nie była gotowa, a ja może też nie, ale rysunek Lili leżał na stole, jasny, bezpieczny, bez plam dorosłych wymówek. Coś się we mnie ułożyło, nie uleczyło, nie skończyło, ale w końcu stałam na ziemi, która czułam, że jest moja. Rok później Wigilia zakończyła się tak, jak się zaczęła. Cicho, stanowczo. Moja. Właśnie wyszłam z dyżuru, gdy przyszła krótka wiadomość od Magdy. W tym roku zatrudniliśmy nianię. Wszystko załatwione. Miłego wieczoru. Bez emotikonów, bez zbędnych zwrotów, tylko informacja. W końcu, bez oczekiwania niczego w zamian. Jechałam do domu w krakowskim deszczu, który bębnił miarowo w przednią szybę, jak cisza, którą tak drogo okupiona. Po wejściu odwiesiłam płaszcz, włączyłam mały kominek i wyłączyłam telefon. Cisza nie z powodu gniewu, ale z wyboru. Ciepło otuliło mnie, gdy usiadłam w fotelu. Pokój był miękki i przytulny. Po raz pierwszy od lat nikt nie przyjeżdżał, żeby zostawić dzieci, prosić o pieniądze, ani wymuszać przysług zawiniętych w poczucie winy, bez pukania w ostatniej chwili, bez desperackich wiadomości, bez fałszywych podpisów gotowych eksplodować kryzysem. Tylko spokój. Rok wyznaczania granic w końcu się zakorzenił, a przestrzeń, którą stworzył, wydawała się tlenem. Co otwiera się, gdy w końcu wybierasz życie, które naprawdę należy do ciebie?
Jeśli ta historia Cię poruszyła, zostaw łapkę w górę, skomentuj i zasubskrybuj kanał Dziennik Emocji, aby zobaczyć więcej takich historii.